Halo, cześć, dzień dobry wariaty, witam was w tym świątecznym odcinku. Jest ze mną Gabrysia.
Cześć!
Jest ze mną Peter.
Siemanko.
I nagrywamy dzisiaj czółko challenge z kolendami, pastorałkami. Taki świąteczny odcinek. Wbijajcie też na kanał do Gabrysi, ponieważ tam jest druga część, o ile będzie, bo Gabrysia mówi, że nie wie, czy doda, bo słabo nam tam poszło. <laughs> Ale zobaczymy.
No chłopaki się nie
Ja jestem z siebie dumny, moi drodzy, ja tam ładnie nuciłem.
Radkowi poszło troszkę lepiej ode mnie. Ale...
I teraz
<laughs> Troszeczkę.
odwrócimy troszeczkę rolę, teraz to ja będę miał czółko na czole, a oni będą mi nucić. I zobaczymy, ile uda się mi zdobyć punktów. Więc zaczniemy może od Gabrysi!
No, uff.
Także dzięki, Peter, możesz na razie iść za kamerę. Gotowa?
No stresuję się trochę.
Ja też teraz, <laughs> czy wyjdzie jeszcze gorzej niż wcześniej, ale zobaczymy. Dobra, nucenie. Przyłóż telefon do czoła. Jest, jest. Że siądę bardziej tak.
3, 2, 1. No, no, no.
Jest taki dzień.
Tak, ale nawet spaliłam trochę, nie? O Boże, nie wiem. Mogę ci kliknąć? Pasuje. <laughs> Ty się nie śmiej. No, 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 no.
Pójdźmy wszyscy do stajenki.
No, no. Tak. Jeszcze raz. Na, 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 na,
Gdy się Chrystus rodzi.
No. Super. Ja wiem. Na, na, na. Na, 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 na.
Coś tam Merry, Merry, nie Merry Christmas.
Na, na, na,
Wiem sobie, jaki jest tytuł.
Na, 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 na.
Nawet tekstu. Wiem, jak leci melodia, nie mogę tekstu sobie przypomnieć, znaleźć tytuł. Ten początek jeszcze nie
Na, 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 na. Have,
Have a wonderful Christmas.
Have your...
Have your...
Na, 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 na.
No dobra, nie, pas.
<laughs> Dobra, podpowiadam. No.
Jak się nazywało?
Have yourself a merry little Christmas.
A, kurde.
Na, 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 na,
I znowu nie jaki tytuł, a znam piosenkę.
na, na.
Pada śnieg.
No,
Pada śnieg. Ta, ta, ta.
Na, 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 na,
Jingle bells, jingle bells, jingle bells round. Ta, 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 ta.
Brawo.
Jak nie wiesz, to pokażę.
Reklama jest.
Reklama.
A, czyli koniec pierwszej tury, dobra.
Zarąbiście, ja chcę jeszcze raz.
Wynik 5. Uuu, dobra, to jeszcze raz. Dawaj, Gabi. Bóg się rodzi.
Brawo. Na, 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 na. Nie wiem, jak to tam.
Proszę.
Na, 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 na. Ta, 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 ta. Tak, nie? Jakoś tak.
Na, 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 na.
Z narodzenia
Nie, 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 nie.
To się...
Na, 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 na.
Ty, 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 ty. Coś takiego.
Nie.
Ta, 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 tak.
Czekajcie.
Tak.
Na, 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 na,
Nie.
Nie, to nie.
na, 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 na.
Na, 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 na.
Z
Nie, nie.
Nie, bo to jest...
narodzenia Pana.
Nie, to nie jest to.
To nie, to już nie to jest to.
To nie jest to.
Ile czasu zostało?
Na, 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 na.
7, 6.
Hej, kolem.
Hej, kolenda, kolenda.
<laughs> Ej, nie, to się.
Ja bym zaliczył. <laughs> Dawaj, dawaj.
Przepraszam, ale widziałam, jak się męczy. Na, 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 na.
Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta.
Tak.
Pozdrawiamy Coca-Colę.
Nie wiem.
O nie.
Po niemiecku?
O nie! Jakoś nie wiadomo, co zobaczył.
Nie mam pojęcia.
O nie! Z nieba wysokiego Bóg zstąpił na ziemię.
No dobra.
Bo jakieś takie trudne dają, wiesz, Radzio.
Oni cały czas to trudno.
<laughs>
Na, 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 na. <laughs> Nie wiem, jak to.
Kurde, to jest...
To, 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 to. Nie.
Ja tego nie zanucę.
No. Na, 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 na. Tu, tu, tu.
No nuć coś.
Tu, tu, tu.
Po prostu.
Tu.
Z kopyta kuli grwie.
Ta, nie. Ta, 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 ta.
Angielska.
O kurde. Rozszerzyliśmy wersję czółka do... Jedzie ktoś.
Du, du. Ale to jest po angielsku.
Drive.
No.
Drive to home.
No,
No, no, no.
Drive Santa.
No.
Continuous, continuous czas. <laughs>
Driving. Driving home.
Tak?
For Christmas.
For Christmas.
For Christmas.
Już
Na, na,
Tak, ale nie jak śpiewam.
czas minął.
na, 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 na. Da, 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 da.
Na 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 na.
Hej!
Nie!
Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all
Nie! Nie, to chyba to nie
Ale
the way.
to.
nie, to tak jest chyba.
Na, na, na.
Czy nie?
A po polsku, po polsku.
Na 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 na. Po
Na,
Peter, nie wchodź
polsku?
na, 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 na.
głową.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią
Tak, brawo.
No,
Tyle.
dzwonki sań.
Tak.
Tak.
Z 5 i 3, czyli 8. Dobra matematyka? Dobra. Dobra, 8. Dawaj teraz Peter, ty. Uwaga. 3, 2, 1.
Ojej, powiem wam, że nie lubię tego czółka. No dobra, było to już.
Kolędować małemu Jezusowi Chrystusowi.
Nie, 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 to... Nie, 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 nie. Adis, masz jakiś pomysł na to?
Nie wiem.
A to jest Polska?
Tak. To mi się wydaje, że ona się zaczynała tak ta kolenda, nie? Od tego.
Ile czasu zostało?
No, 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 no.
5.
5, 5, 4. No, no.
No dobra, co to było? <laughs> Co to było?
W żłobie leży.
W głowie leży.
I ja sobie leży, kto to wierzy?
Nie.
No to i dobrze nociłem. No, no, no,
Dobra,
No dobrze,
no.
nieważne.
dobrze.
Nie, to nie jest to.
No jak?
Dobrze. W żłobie leży, kto...
Dobrze, dobrze.
Ale to wcześniejsze, nie to co teraz jest.
Nie.
Dobra, dawaj drugie, no.
Kurde, no. Ja nie wiem, jak to zanucić.
Nie znam tego. Nie znam tego.
Ja nie, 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 nie.
Angielska, polska?
Polska.
Polska. <laughs> Polska, a to zgadujemy.
Aniołowie, wszyscy święci
Nie, nie. Wszyscy się...
cieszą.
No.
Cieszmy się w niebogłosy.
Blisko?
Cieszmy się i pod niebiosy.
Tak, tak.
Jej!
A
<laughs>
Wow!
widziałeś, jak pokazywałem? Tak o.
Ale super! O, to wiesz.
Na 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 na
Bóg się nam rodzi.
Na na na.
Gdy śliczna panna.
Na, Na na na.
Nie.
Zaczyna się.
Na, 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 na. Bóg się wam rodzi.
No tak, no i gdzie on, <laughs> gdzie on się
No.
Nie w oku tylko.
Tylko trzymać, gdzie, kiedy...
W stajence.
Nie, no nie, nie, no nie.
Nie w oku tylko.
No, no, no.
Wśród nocnej ciszy.
Tak, tak.
Ale miałaś to Gabi, wcześniej się śmialiśmy, że prosto, nie?
No.
Miałam to, tak? A no tak! No i...
Nie mam pojęcia, chyba, nie w ogóle nie wiem. Ktoś wie?
Nie, nie, nie.
Polska, angielska?
Nie wiem.
Polska.
Polska.
No
Czerwone gitary.
Z kopyta kulnik rwie?
Dzień jeden.
Dzień niezwykły raz do roku.
Dobra, nikt nie wie. <laughs> Dzień jeden w roku.
Dzień w roku, ale wiem co to jest.
Na, na, na,
Wesołą nowinę, bracia, słuchajcie.
Tak.
Niebieską dziecinę.
A ten zaczął coś innego. ale
Dobra, nie ma. Tak, ale tak. Dobrze, dobrze, dobrze.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Dobrze. Na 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 na.
Chwała na wysokości.
Ale to się inaczej nazywa.
Chwała na wysokości,
Tak jak początek jest tego, początek jest tego. Da, na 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 na.
Przymierzaj do Betlejem.
Tak.
Nie wiem.
A wy wiecie?
Jak wiecie, to nudźcie razem z nami!
Nie mam pojęcia.
Ja też nie mam pojęcia.
Polska, angielska?
Polska.
Polska.
Jakieś coś, ruszajcie się.
24
To nawet nie ma jak pokazać.
Wigilia.
No i tyle.
Wigilia.
Is.
I. Is.
Wigilia jest, gdy Wigilia jest.
Tak.
Znam to, ale nie zanucił mu teraz.
No nie znam.
Jeszcze raz.
Gdy Wigilia
Jeszcze raz.
Nie, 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 kliknij, kliknij.
jest. Na, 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 na.
A nie, kliknij.
Klikłeś? Peter jakie oczy zrobił.
Nie mam pojęcia.
Nie mam pojęcia.
Polska, angielska?
Też nie wiem.
Polska.
A wczora z wieczora z
No.
O, skubany!
niebieskiego dwora.
<laughs>
<laughs>
Ja nie mogę. Co jest z nim nie tak?
To jest super kolenda.
No dobra, co jest z tobą nie tak?
Koniec?
No, dobrze, dobrze, zgadłeś.
A!
Zgadłeś. Słuchaj, coś może być, kto to śpiewa?
Polska, angielska?
Angielska.
Sinatra?
Ja chyba wiem jak... Czekaj, muszę to... Wydaje mi się, że wiem.
Peter, liczę na ciebie teraz, nie zawiedź mnie.
Kurna.
Długi tytuł, krótki?
Krótki.
Krótki. Dwa słowa.
Christmas time.
Nie.
Blisko. I jest, że...
Pierwszy zostaje.
Nie jazz tylko.
Christmas... Christmas jazz? Christmas blues?
Nie jazz.
Tak.
O, tak, tak, tak.
O!
Yeah!
O! Nie znasz?
Nie.
Na, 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 na.
Chrystus się wam rodzi.
Na, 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 na.
Na, na, Betlejem.
Na, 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 na.
Na biednym mieście narodził się w ubóstwie Pan
No, pierwsze słowa. To pierwsze słowa.
Muzyczkę kojarzę, tak.
przeto stworzenia. Ale jaki tytuł?
Chcąc się dowiedzieć tego. Aniołowie... Anioł pasterzom mówił.
Anioł.
Tak.
Brawo!
Kurde.
O.
Koniec.
Dobrze, koniec. Moi drodzy, poszło mi lepiej niż poprzednio.
No, ale najbardziej się mi podoba tutaj czółko challenge docenia wszyscy. <laughs> Te pokazywanie było najlepsze. Jeszcze jedną rundę ty masz teraz?
Nieprawda.
Bo ja już się zgubiłem z
Tak?
Nie, nie.
wrażenia. Już nie?
2-2.
Ja jedną miałem tylko rundę teraz.
Nie, teraz no, wcześniej miałeś jedną jeszcze chyba.
Jedną miałem rundę.
Na samym początku.
Nie. Nie.
Go nie było, ja zaczynałam pierwsza, no.
Nie?
A tak, czyli masz jeszcze jedną.
A, dobra, to whatever. Sorry.
Jeszcze mam jedną.
Dobra, to jeszcze raz.
Ile punktów?
Czyli cię już wykurzyć.
7.
Wow! Huh.
Jest już coś?
No.
Ja to śpiewałam, Boże.
Ja nie mam pojęcia.
Ale nie pamiętam
A po polsku, angielsku?
Ale...
Po polsku. To jest...
No, cokolwiek.
Kurczę, no.
Christmas song for absent.
<laughs> Właśnie tak, tylko że po polsku.
Christmas song for absent?
Absent.
Świąteczna piosenka
No, Carols.
dla...
Carol. Carol 4.
Yeah, Carol. Ale... Carol. What does that mean, Carol?
Świąteczna kolenda?
Nie,
Just Carol.
Dla ubogich?
bezświąteczna. <laughs>
<laughs> Co?
<laughs>
Carol.
Jak mówisz, czy ktoś jest na lekcji?
Obecny.
A jak jest...
Kolenda dla nieobecnych.
Tak.
Ta, ale za późno.
O, już dwa!
Oj!
No było takie dobre, ja wiem, co to było.
A! To dawaj, zanuć szybko jeszcze, no.
No, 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 no.
Na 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 na, jingle bells, jingle bells.
Nie, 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 nie. O, nie, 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 bo to jest bardzo podobne, to jest ha, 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 ha.
Dzwonią dzwonki są.
Nie, no nie.
To chyba nie.
Nie no, hu, hu, ha, no.
Hu hu ha, hu ha, nasza zima zła.
No tak, no przecież to liczy tak samo.
To było hu hu ha, hu hu ha, nasza zima zła.
Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. O, może tak, może tak.
Dobra, to...
No, dobra, dawaj szybko tą teraz, no, nadrobimy.
Płaczę tu.
Nie mam pojęcia.
A, ni, na, na, na.
Wiecie?
Nie.
To pasuj.
On by to wiedział, on by to wiedział.
Pas.
A wiem! Ta ra ta ta ra ta ta ta.
Za narodzenia Pana dzień
No.
A ja tak myślałam, że to jest to,
wesoły.
Dobra, a to
Ta.
ale myślałam, że jest inna.
wiecie?
Nie.
Nie.
To ty masz, kurde, nucić.
Nie. Ja też nie wiem, no ja nie wiem, no. Nie mam pojęcia. Też nie wiem.
Polska, angielska.
Ojej, Polska.
Ja coś kojarzę, kurde.
Polska, dwa słowa.
Cicha noc.
Powiem wam, że to jest naprawdę trudne.
<laughs> Maleńka miłość, nie wiem co to.
<laughs> Znasz takie coś?
Ja coś kojarzę, to kiedyś coś było grane, ale nie wiem.
Nie, no to pas. Lecimy dalej.
No ile ty pasujesz?
O, nie wiem, czy to jest to samo. Nie, to nie.
Polska, angielska.
Nie, to nie jest to chyba.
Aha.
A kto śpiewa?
Desu.
Kto wie, czy za rogiem.
Tak.
Tak.
Czyli to jest to, tak?
A, to jest to?
No.
Ja nie wiedziałem.
A, no dobra.
Ten świąteczny czas?
Nie?
Tak, bez środkowego zdania.
Bez ten tak.
Ten czas?
A zanucisz to?
Znaczy zdania.
Nie.
Nie mam pojęcia.
<laughs> Właśnie, ja też.
Spasuj, bo nie zanucię tego.
O, tytuł spoko.
Nie. <laughs> Polska, angielska?
<laughs> Ale angielska jest.
Angielska. To czekaj, pokażę.
Rock and roll
Nie, nie, teraz.
Around.
Tak? I teraz.
Around tree?
Tak!
Ale?
<laughs>
Tree around?
Nie, nie.
Ale jakiego tree?
Christmas.
Tak!
<laughs> Christmas around tree?
I całe teraz.
Teraz całe.
Christmas around tree?
Nie.
Around Christmas tree?
Słuchaj, tak, ale całość teraz.
Tak?
Sikam, nie mogę teraz.
A to a początek?
A co powiedziałem jeszcze wcześniej?
No.
Rock and roll around Christmas tree?
Ah! Rocking around Christmas tree.
Rockin' around the Christmas tree.
Shit!
Close było.
Byłem blisko.
<laughs>
Dobra, minął czas.
Koniec?
Nie, jeszcze nie.
Nie. To są kalambury, kurde, czy to jest czółko?
A wiesz, jak to zanucić?
Nie mam pojęcia.
Że ci zimno? Polska czy angielska? Kto śpiewa?
Angielska. Michael Bublé.
Czekaj, uwaga.
Michael Bublé, może nie Buble.
Michael Bublé. I give.
Już od razu bubble.
Dawaj, dawaj.
Cold.
Tak. I teraz jest, teraz, to jest
Cold.
Now.
jaki <laughs> Nie, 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 nie.
Cold now.
Teraz miesiąc. <laughs>
Cold December.
O, i...
Not day.
Sleep. Night. Cold December night.
Świetnie!
Nie wiem, co to, ale
Kalambury.
przemieniliśmy odcinek na kalambury, moi drodzy.
Na, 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 na.
Pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka
Nie, nie.
Tak.
Święta czuwa sama
Tak, tylko co to jest?
Tylko co to jest?
uśmiechnięta.
No. Na, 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 na.
Cicha noc to jest?
Tak.
Tak. Jeszcze raz. Koniec.
Koniec.
Uf, ale to jest, powiem wam, stres, naprawdę. Raz, dwa, trzy, trzy, cztery, cztery. Czyli 4 i 7, 11.
11.
Dobry duecik zrobili, dobry, dobry.
Dobry, udało się.
Jaki dobry!
Wow.
Dawaj, Gabrysia, tutaj. Moi drodzy,
Słuchajcie,
ten odcinek był inny, niż się spodziewaliśmy. W każdym razie mam nadzieję, że było śmiesznie.
<laughs> udało się, chociaż kilka odgadnąć.
Udało się. Co tam parę kolęd, mam nadzieję, że sobie dzięki nam też przypomnieliście. Będziecie śpiewać ze swoją rodzinką w święta.
Radzio dał sobie radę. Tutaj Peter też.
Dobrze było, dobrze było.
<laughs> Będziemy śpiewać.
Jeżeli jeszcze nie widzieliście i nie słyszeliście naszego coveru, który razem z Gabrysią nagraliśmy, razem też z Peterem oczywiście, to wbijajcie tutaj, nigdy nie z której strony jest ten odnośnik, ale gdzieś tu w karcie będzie ten cover. Tu? No, a że tutaj. To wbijajcie. Życzę wam wesołych świąt, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego, radosnych,
Tak, wszystkiego dobrego, wesołych świąt.
Tak, i rodzinnych przede wszystkim.
spokojnych, rodzinnych.
Merry, Merry Christmas!
Bye!
Bye!
And a Happy New Year.